Cześć, siemanko, z tej strony Kryspinn, to jest już kolejny odcinek z serii Droga do Sukcesu, odcinek czwarty. Na wstępie możecie zostawić subika oraz łapkę w górę oraz napisać hashtag wióry, a wam przypnę serduszko. Dobra, w dzisiejszym odcineczku widzowie tak, musimy wypożyczyć sobie wióra do wiórów robienia, ten rębak, bo tutaj mamy trochę drzew, bo się trochę pozmieniało, jak nie nagrywałem. Wam pokażę co. Te drzewa są stąd, bo tutaj postawiliśmy sobie dwie szklarnie. Tutaj, o proszę, już się robi sałata. Też niedługo nie będzie tej wiaty. Może na zimę. Też jest zasiany rzepak tutaj, o proszę. Rzepak, tylko trzeba nawieść. Tutaj aktualnie nic nie mamy. I tam mamy też zasiany jęczmień chyba, jak bodajże pamiętam. Zaraz sprawdzimy sobie. Tutaj mamy zasiane jęczmień. Tak, ale ładnie to wygląda. Dobra, więc co? Bierzemy Deutz-Fahra. A dobra, na wstępie za czym jeszcze pojedziemy sobie po rębak, to weźmiemy sobie Zetorka i przerobimy sobie to przyczepę, bo dzisiaj mamy w planie tak, parę drzew usunąć, bo tu będą kozy, jakieś zwierzęta. Więc te drzewo trzeba. O, te chyba przeszkadza, ale dobra, to sobie ogarniemy. Najpierw to sobie bierzemy tego z Zetora, przerobimy sobie przyczepę. I ten. I zetniemy sobie te co tu są pocięte na wióry, a potem zobaczymy. I dzisiaj jeszcze sobie zasiejemy łąkę, bo jak już idziemy w te kozy, to trzeba mieć łąkę. Dobra. Czekaj, może... Czekajcie, widzowie, może trochę ściszę farminkę, żeby mi trochę było lepiej słychać. Pojazd. Dobra. Tu stoi. Mamy 6000, bo właśnie jak widzieliście, tam postawiłem. Też mam taki plan. Widzowie, niedługo zobaczycie. Bo już niedługo będą odcinki zimowe. Co się stanie z tą wiatą? Ja mam już taki plan w głowie. Już sprawdzałem sobie, jak to wygląda i fajnie to będzie wyglądać. Nie powiem, że nie. Dobra, tutaj kurki. Sobie przerobimy tę przyczepę. Dobra. Mi się to podoba, że teraz za darmo można przerabiać. A nie jak w farmingu starym, że musiałeś płacić za to. Chyba 2000, ale płaciłeś, nie?
Zaparkujmy sobie to. O tutaj. Łe. Dobra. Koguty proszę wyłączyć, dobra. I bierzemy tego tu ćwara. 8 godzina. W farmingu i w realu, więc... O kur... No to nieźle. Ale tak szczerze wam powiem, coś nie widziałem tego słupa. Dobra, lecimy. Dobra, skręcamy tutaj. Dzisiaj też będzie krótszy trochę odcinek. No nie aż taki krótki, bo o 9 jestem umówiony z Agrukim, żeby nagrać serię naszą. Więc do 9 mamy trochę, no 27 minut mamy aktualnie. Żeby wyrobić się, więc nie będzie 30-minutowego odcinka sobie dzisiaj. Ale te już przyszłe odcinki już postaram się trochę dłuższe nagrywać. Dobra. Dobra, nie będziemy szli tam do tych drzwi, tylko tutaj sobie pożyczymy rębak. Gdzie on mi... <laughs> Teraz ta piosenka, gdzie on, gdzie jest zjawa? Dobra, jest. Ile to w ogóle... O kurczaki. 5 koła. Ej, nie mamy hajsu. <laughs> Nie no. Zaraz to się zwróci. Spokojnie. Tu nikt nie jedzie, zaraz, żeby zaraz jakieś tutaj nie było stłuczki. Bo dopiero będzie. Wam powiem, stałem 20 minut temu, a tak mam ten gardło zajechane. Już mnie jakaś choroba bierze, jak zwykle. Święta się zbliżają, to Krystian musi być chory. Gardło boli, katar już się zbiera. Więc znów święta na tabletkach.
Nie wiem, czemu ja zawsze muszę być... Co trzeci miesiąc muszę być chory, nie wiem. Pojedziemy sobie górą, bo musimy tak jechać od tamtej strony, żeby postawić to. Więc tutaj nikogo nie było. O kurde, na styk. Pociąg idzie. Dobrze, że nie wierzyliśmy teraz widzowie, bo dopiero by było. Kraksa masakra. Otwieraj to. Już nie ma go przecież. O. Dobrze idziemy? Nie, powinniśmy od tamtej strony jechać, więc... Szybki wsteka. O, proszę. Elegancko. Niech tu... O ja, nic nie widać prawie. A tej drogi nie będzie po zimie. Nie, po zimie? Po żniwach. Tych, co będą teraz. Sobie rozłożymy. Zrobimy jedną. Pyk. I drugą miniaturkę. Ale nie wiadomo, czy będzie, ale chyba ta, bo... Dobra. Więc tak. Odpalamy sobie tutaj. Trochę głośno będzie. No, musimy trochę ściszyć jeszcze. Oj. Opa. Już sobie pociąłem już na takie kawałki, żeby od razu podnieść, rzucić. Cyk, następny. Pyk. Ue.
Pyk. Ej, dobrze to idzie. Jak jest już tak pocięte na kawałeczki, to wam powiem, że dobrze to idzie. Pyk. O, pójdzie? Pójdzie. Pyk. Dobra, może te pod nogą, co mam, a nie będę chodził po te... Tu taki chudy, o, patyczek. Tu gałęziówka. Aha, z tamtej brzozy nic takiej cienkiej nie dostaliśmy. Łe. Już tego nic? To ja po co to ja zostawiam? To teraz będę wiedział, jak ja tu ciąć. Dobra. Pyk. Szybko idź. Ej, a właśnie. Będzie chociaż pełna przyczepa, żeby zarobić trochę hajsu. Ile mamy? A, już jest full, dobra. Co, więc co? Będziemy to sprzedać? Przed odcinkiem sobie patrzyłem cenę, to jest handlarz ze zwierzętami, tam jest najdroższe, więc lecimy. Nikt nie jedzie? Nikt. Dobra. Trochę tak, musimy zrobić, bo ja nic nie widzę. O! Musimy ten ciągnik umyć. No i jaki baren na zakręcie. No mądry pan. A jakby ktoś jechał z naprzeciwka?
Dobra, nie ma. Właśnie, musimy jakoś przyczepę, musimy... Właśnie, widzowie, możecie pisać, ile możemy wziąć pożyczki na start. Czy ile chcemy, czy... W sumie to nie jest realna seria. Tak jak inne, na przykład spadek po dziadku i w ogóle. Więc ja bym tu szedł ile możemy, tyle bierzmy, nie? Żeby aby to spłacić potem. Bo to jest pierwsza taka seria na moim kanale z oryginalnych maszyn. Więc... Dobra, ile zrobimy? Za 8000 litrów. No tak obstawiam z 5 koła, 6. Nie, dobra, już więcej jest. No, z 8 koła będzie. No nie, 6. Nie jest tak źle. Łe, ale tam dziura jest. Kurwa, prawie wypadłem z tej kabiny. Chłop, co tutaj jedzie i tu jest w środku, to w szoku jest, nie? O właśnie, tutaj będziemy łąkę siać. Tutaj. Właśnie, też mam taki plan, żeby te drzewa za sezon pociąć, kurde, i ten. I powiększyć te pole. Tu najbardziej od tej drogi. Łe, sorry panie, że na ten. Na pana pas wjechałem. Dobra, tutaj sobie wjedziemy. Pyk. Widzowie, chyba że ja to zostawię na następny odcinek, więc trochę się pobawimy. Bo chyba następny odcinek to będzie zimowy, bo już nie mam nic roboty, tak szczerze, no powiem. Nawozy sobie zrobimy na wiosnę i elegancko. I oddało nam tonę jeszcze. Zobaczcie. Łe, łe. Chodź tu. Ej, gdzie on jest? Dobra, nieźle, fajny farming. O. Właśnie u was też takie bugi się dzieją, że jak malujecie, to aż macie ten lagi, ten pędzel, żeby się napisać. Nieźle farming wygląda po aktualizacji, gorzej niż był na początku moim zdaniem. Ej, tu coś...
Zamiast ten kolizję włączyć, to włączyłem siatkę i też znalazłem. Ej, co jest? Dobra, to sobie poza odcinkiem zrobię. Coś widzę, że to nieźle jest zbugowane. Z tego nic nie dostajemy, ale jak już jest, to trzeba. A tych drzew też tutaj nie będzie. A to już nie podniesiemy, to już co za duże. To już jeszcze ta. Dobra. Opa. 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 To jeszcze podniosę. Ła. Dobra, a coś jeszcze? To nie, o to. Biorę. Hop. To? Tak, dobra, dawaj. Aha, pełna jest. Dobra. To więc tak, to sobie ogarnę już poza odcinkiem. To jeszcze wrócimy sobie. Dobra, jedziemy to sprzedać. Jak sprzedamy, to przesiadamy się do Deutz-Fahra i będziemy siać. Tak sobie pojedziemy. Opa. Opa i tu. Nie no, trochę zarobku jest. Jest, czekaj, już nam ta się zwróciła. To robienie tych wiórów, bo 5K kosztowała. Więc jesteśmy już na plusie 2 koła i teraz 7. O kurde. Czyli 9 koła jesteśmy na plus. Więc jest tak źle. Dobra, nikogo nie ma.
Dobra, lecimy. Tak. I właśnie gdzie ten dół jest? Tam gdzieś. Aha, tam jest taki wyskok. O mój Jezu. Giantsy. Chyba chcecie, żebyśmy sobie zęby tu lupili. Dobra. Więc trochę zarobiliśmy. O, widzicie, jaki tu uskok jest? Oni chyba zapomnieli to wyrównać. Mi się tak wydaje. Ale ładny klimat tu jest. Słońce tak wychodzi. No ładnie, ładnie. To mogę przyznać, że ta pogoda i te chmury i ta mgła to tak robi. To im się akurat udało. Te słońce spoza drzew tak wychodzi. Nie, to jest piękne. Ja wam powiem tak szczerze, ja tak nie gram poza nagrywaniem, tylko ja nagrywam odcinki. W 22, 25. Więc to jest trzeci, czwarty tydzień farminga, ja mam dopiero 40 godzin zrobionych. 45, jak sprawdzaliśmy wczoraj. Więc bardzo mało. Każdy już mnie przegonił od nas. No prawie każdy, oprócz Patryka. Patryk ma 10 godzin. Łuki to chyba ma już 80, 70. Tak obstawiam. Myślałem, że to przyczepy zaraz to. Dobra, to sobie przetniemy jeszcze to. Wrócimy i pójdziemy sobie siać. Siewy były... Dużo siewów było na tamtym odcinku. Więc tutaj trochę sobie posiejemy tam. Właśnie zanudza z tymi siewami znowu. Więc pyk, pyk, pyk. Dobra, opa. Opa.
Ja będę się śmiał, jak będzie z... Nie, no nie będzie tutaj. Właśnie, co jest na promocjach? A, siewnik i ten, kosiarka. I ta kosiarka. Dobra, odłączamy sobie tu. Ej, nie gadajcie, pełna prawie jest. Ile brakuje? A nie, to nieźle. Więc ja myślałem, że z jedna będzie przyczepa. Max 2, a nie 3, nie? Więc dobra. Podłączymy sobie siewnik. A już możemy sobie dźwięki podgłosić, bo i tak już nie będziemy ciąć wiór. Więc pyk. Dobra. Do przodu, do tyłu. Dobra, ustawmy sobie trawę. Trawa, o. Jedziemy. No ta, oberwi, kurde ten. Właśnie, zapomniałem nazwy, co to jest T, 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 T. Posiewie, T, T, o. A, to możecie napisać w komentarzu, ja zawsze jak coś nagrywam, to zawsze zapominam nazwy. A to siewnik jest rozłożony, no to i elegancko. Zrobimy sobie do 8:58, będziemy kończyć, więc trochę mało nam zostało. Tak. 3 objazdy mogą być. Dobrze, że jest ta nawigacja, tylko jak mówiłem wcześniej na poprzednich odcinkach, że nie ma opcji przesuwania tego, nie? To jest najgorsze. Bo jakby była opcja przesuwania, to by było, to wtedy to by rozwalili system. Ale ładny tu klimat będzie. Tu pociąg, tu to.
Dobra. A, widzowie, zapomniałem wam powiedzieć. Na Mikołajki, czyli w piątek. Tak, w piątek są Mikołajki? Ta, dziś, ta w piątek. Będzie nowa seria. Coś nowego na moim kanale, co jeszcze nie było. Więc możecie wpadać. Mi się tam jak ja to nagrałem, montaż trwał tego 2 godziny. Krótki odcinek. Fajny, ciekawy. Na przykład ja oglądałem już go 2 razy. Tak mi się spodobał. Najbardziej mi się podoba końcówka odcinka tego piątkowego. Tam tak nam fajnie tam wyszło. Więc no, zapraszam serdecznie w piątek. Fajnie to będzie wyglądać. Fajnie, fajnie. Wiadomo, ja mówię fajnie, bo to ja nagrałem, ale ocenicie sami w piątek. Więc zapraszam bardzo serdecznie w piątek na odcinek. Na przykład stary ten znajomy, u mnie nie występował on, ale u Thompsonka, jak pewnie wiecie, farmer, czyli młody tak zwany, od złotówki do gotówki, pomaga mi tutaj w tej nowej serii. Więc fajnie, tam no tam we trzech nagrywamy, tylko na razie farmer występował, bo na razie jednej osoby potrzebowałem, ale Łuki też będzie występował, więc tylko nie jako Łuki, tylko zobaczycie jako kto. Fajnie to wygląda, naprawdę. O wilkoła. Więc bardzo serdecznie zapraszam na piątek. Łe. Ej, no w sumie trochę łąki będzie. Tutaj nie powiem, że nie.
Dobra, dajcie sobie do końca, będziemy kończyć, widzowie. Bo to już jest 56 minut. Nie odcinka, tylko 8:56. A no. No, 4 minutki będę miał, żeby jeszcze się ten do łazienki wskoczyć, bo jedyneczkę się chce, nie powiem, że nie. I też, żeby coś przekąsić chociaż. Bo nie jadę od rana, ja wstałem od razu. I musiałem otworzyć bramę. I od razu do kompa siadałem, żeby nagrać to wam. Bo wy to oglądacie dzisiaj, jak ja nagrywam to. Więc nie ma to tamto. Dobra, zaparkujemy sobie. Zaparkujemy. Postawimy sobie to tu. O. Tak. Czekajcie, objadę jeszcze. Ej, czemu to tak? Miał tam to mi zapać. Dobra. Więc co, widzowie? Dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę oraz subika, jak mówiłem na wstępie. Zapraszam do Discorda, wszystkie linki w opisie oraz na TikToka. I zapraszam w piątek na nową serię. Ciekawą serię. Trzymajcie się, na razie, elo.